Projekt Jabłko to całoroczne doświadczenie produkcji jabłoni wybranych odmian. Testujemy dla Was w praktyce rozwiązania dla maksymalizacji wielkości i jakości plonu. Oglądaj kolejne odcinki cyklu.
Dzień dobry. Dziś mamy 28 września. No i jesteśmy właściwie na początku zbiorów gali, która była wcześniej traktowana harwistą i towarzyszymy właścicielom właśnie w tym chyba co najlepsze w okresie produkcji, a więc w zbieraniu, w zbiorach owoców.
Zbiory.
Towarzyszę akurat tutaj rodzinie, która no, właściwie podczas zbiorów jest ciągle obecna na polu. Pani Renata Wójcik i znany z
Dzień dobry, witam.
Witam serdecznie.
poprzednich odcinków Marek Wójcik.
Tak.
No i chciałbym, żeby kilka słów powiedzieli na temat właśnie tego sezonu produkcyjnego. Marku, jeśli można poprosić Cię o kilka słów dotyczące właśnie tego, co się wydarzyło, co może jakieś problemy większe sprawiło podczas tutaj tego sezonu. Kilka dosłownie słów takiego podsumowania, co trzeba zrobić, żeby wyprodukować tak piękne owoce.
Żeby wyprodukować takie piękne jabłka, trzeba naprawdę wkładać dużo serca. Przede wszystkim przyjemność jest produkowanie jabłek takiej jakości. Sezon, powiem, że był udany. To widać po plonach i jakości plonów. Jedyne, znaczy na początku, co nam tak może nie pasowało, to to, że pogoda do przerzedzania była no nie koniecznie taka wspaniała, jak powinna być.
No, te temperatury, tak, które...
Tak, właśnie to chodzi najbardziej o temperatury. Te preparaty, które żeśmy używali, to były właśnie, no nie podpasowała nam pogoda. Później wszystko było raczej w porządku. Wiadomo, trzeba było dołożyć troszkę ochrony przeciwgrzybowej, ponieważ sporo było opadów. Wiadomo, jakie ilości deszczu spadły. Na co też myślę, że trzeba zwrócić uwagę w kolejnych latach, to będzie szkodnik typu owocówka południóweczka.
No właśnie tutaj u Ciebie akurat dość sporo się łapało tej owocówki i tu jednak faktycznie
Złapie, tak? I tak, i jest, znajdują się uszkodzenia. Ona nie współgra z owocówką jabłkóweczką.
tak, te terminy zwalczania troszeczkę są rozbieżne, tak.
Terminy się rozbiegają się. Tak, trzeba będzie myśleć o takiej typowej ochronie na owocówkę południóweczkę.
Co jeszcze było bardzo fajne w tym sezonie, to zrobiliśmy harvistę 3 tygodnie temu, akurat dzisiaj mija 3 tygodnie. Jabłka podrosły, wybarwiły się i termin zbioru się opóźnił, a dzięki temu, tak jak na ten sezon przypadło, mogliśmy uzupełnić braki kadrowe, które na pewno wszystkim doskwierają.
Także tu poprzez tą harvistę to na pewno i wielkość trochę owoców została podciągnięta, pękniętych się nie znajduje.
Tak. Nie znajdują się pęknięte.
Jest wszystko tak jak trzeba.
Nie było opadu takiego z dojrzałości.
Mhm.
Także ja jestem z harvisty bardzo zadowolony. No i teraz tylko dobrze sprzedać.
Tak. A czy pani domu zajmuje się trochę sprzedażą, czy tylko asystuje mężowi w całym tym procesie?
O ile mogę, tak, jak najbardziej pomagam, chociaż tutaj dzieci też dużo czasu zajmują, tak?
<laughs>
Ale jak widać dzisiaj też z nami tutaj w sadzie uczestniczą w rwaniu.
Tak.
No pomagam, staram się pomagać mężowi jak tylko mogę, tak? W miarę swoich możliwości.
Mhm. A swoim okiem, tak jak pani spojrzy na to, co się udało wyprodukować, to jaka ocena tego trudu?
No oceniam sezon chyba bardzo dobrze, żeby jeszcze tylko przełożyło się to na ceny.
Tak, no, efekt finansowy jest najważniejszy.
Ale już mamy zainteresowanie, tak, od firm, z którymi współpracujemy.
Mhm.
No jabłko jest ładne, piękne, wybarwione, rozmiar odpowiedni.
Mhm.
Także żeby tylko jeszcze go dobrze sprzedać, także to będzie pełnia sukcesu i wysiłki męża będą przede wszystkim docenione.
Tak. Czy coś takiego może być ułatwieniem dla zbierających?
Tak, plukoboxy, tak, wszyscy tutaj już pracownicy potwierdzają, że jest to wspaniała wygoda.
Jak najbardziej.
Jest lżej niż tradycyjne wiadra. Nie trzeba, że tak powiem, tego jabłka dwa razy dźwigać, no i dodatkowo też obijać.
Tak, no chodzi generalnie o zachowanie jakości, tak?
Tak, wzrywamy go bezpośrednio do pojemnika, odczepiamy, podnosimy, bez zbędnego obijania
Tak, i już jest. Mhm. No tak, no trzeba trochę, że tak powiem, nabrać takiej wprawy, tak, i jest to jakieś na pewno ułatwienie.
wprawy. Na pewno.
No, także podsumowując, Wszyscy są zadowoleni, bo o to generalnie chodziło. Ja też jestem zadowolony i bardzo dziękuję za te kilka miesięcy współpracy, za to, że udostępnialiście nam tutaj te kwatery zarówno Gali, jak i Prince'a.
Prince'a.
No i dlatego, że mogliśmy się z naszymi tutaj widzami spotykać. Muszę powiedzieć, że to dość liczna grupa obserwujących. Dziękuję Wam wszystkim za to, że uczestniczyliście w naszym projekcie Jabłko. Jeszcze z pewnie działań, które tutaj będzie trzeba zrobić zaraz po zbiorach, to zabezpieczenie przed chorobami, tak, kory drewna, bo tu mamy dużą wrażliwość akurat tej odmiany na tego rodzaju choroby, no ale to wiadomo po całym tym głównym procesie zbioru.
Tak, rany pozbiorcze, tak.
Cóż, dziękuję Państwu bardzo za
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
poświęcony czas. Młodzieży też bardzo dziękuję za to, że dołączyła do nas.
Tak, uczestniczą.
No i Państwu za to, że oglądaliście nas, za to, że byliście praktycznie przez cały sezon, śledziliście to, co się dzieje. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy wszystkim, życzymy owocnych zbiorów.